Nie zostawisz narcyzki, mówiąc jej, że to koniec. To tak nie działa. Witam. Ogólnie w kwestii zrywania z dziewczynami mógłbym naprawdę nazwać się ekspertem. <laughs> Ekspertem. Naprawdę. Dowaliłem, ale taka jest prawda. Naprawdę dużo dziewczyn zostawiłem. Nie ma tutaj się czym chwalić, ale powiem ci szczerze, że najtrudniej jest zostawić zaburzone narcyzki, naprawdę. No, zazwyczaj są to, delikatnie mówiąc, psychopatki, które zazwyczaj robią problemy. I o ile na początku będzie wszystko fajnie, super, love bombing, super seks, wszystko tak jakbyś chciał, o tyle później zacznie się psuć. I w momencie, gdy się zaczyna psuć, większość mężczyzn ewakuuje się, powinna się ewakuować. Kobiety narcyz nie naprawisz, pamiętaj. Jednak problem zaczyna się wtedy, gdy ty chcesz ją zostawić. Bo przykładowo przyłapałeś ją na jakiejś zdradzie, mniejszej, większej, dała numer, flirtuje z kimś, widzisz, że może była na spotkaniu z kimś, może widzisz jakąś tam malinkę pod szyją, ona przychodzi i po prostu chcesz odejść. I widzisz, z kobietami narcyz to nie jest takie proste. O ile u normalnej dziewczyny powiesz, to koniec, odchodzę, ona popłacze i tak dalej, albo powie okej, rozumiem i masz spokój, możesz brać się gdzieś tam za następną. O tyle z zaburzoną kobietą nie będzie to takie łatwe. Pomimo tego, że ona robi coś źle, ona nie będzie uważała, że robiła coś źle. Jednym słowem, nawet jak ona prześpi się z innym gościem, to dalej będzie uważała, że nie zrobiła nic złego. I o ile ty się nie dowiesz tego, rozumiesz, to spoko. Natomiast nawet gdy się ty dowiesz, złapiesz ją za rękę, to dalej się będzie wypierała. Dlatego widzisz wielu mężczyzn, którzy doskonale przeczuwają, że ona tam kombinuje, że gościu przykładowo nawet wychowuje te dzieci, ona idzie sobie w piątek na imprezę, wraca w niedzielę, albo wraca przespać się, idzie dalej i tak dalej, czuć od niej gdzieś tam męskie perfumy, no po prostu czuje się to, że po prostu coś tam robiła. No to widzisz, tacy mężczyźni wpadają w furię, w szał. Ja się czasem im nie dziwię, no nie? Bo oni by chcieli taką kobietę zostawić, ale często taka kobieta Nie da im tak łatwo odejść, bo o ile jest gdzieś tam sytuacja, w której nic was nie łączy, żadna umowa cywilnoprawna i tak dalej, to jest twój dom, to możesz ją gdzieś tam wyrzucić czy coś. O tyle, gdy macie już jakiś tam papierek cywilnoprawny, no to tym bardziej kobieta narcyz nie ułatwi ci zadania, a nawet jeśli, to będzie to droga przez mękę, przez wiele, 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 wiele lat i będziesz jeszcze się z nią gdzieś tam użerał przez kilka lat w domu i tak dalej, podział majątku i tak dalej, nie każdy ma pieniądze i tak dalej. Ale skupimy się tutaj ogólnie na takich sytuacjach normalnych, że po prostu spotykasz się z kobietą narcyz i nagle nie pasuje ci, chcesz ją zostawić. Oczywiście, gdy powiesz jej, że chcesz ją zostawić, zaatakuje cię po prostu love bombing, no nie dostaniesz najlepszy seks, ona ci może po prostu mówić wszystko, że za tobą tęskni, że jesteś dla niej najważniejszy, że to i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wielu mężczyzn tutaj, jakby to powiedzieć, ulega. Ulega, bo no kobieta gdzieś tam nagle przechodzi do konkretów, seks jest fantastyczny, naprawdę, jak czegoś nie robiła, tak teraz robi perfekcyjnie. I czasem, jakby to powiedzieć, ja też tak można powiedzieć, no jestem w stanie manipulować tak pewnym typem kobiet, które na przykład odmawiają mi czegoś i tak dalej. Ona często to robi tylko dlatego, żeby mną zmanipulować, więc jeśli ona mną manipuluje, <laughs> no to ja manipuluję i tutaj najczęściej wystarczy zerwać, bo jeśli dziewczyna jest zaburzona, ona nie pozwoli ci zerwać, więc wtedy ona da ci wszystko, naprawdę. I tak często można powiedzieć, pokonywałem największe, jakby to powiedzieć, barykady po prostu mechanicznie, po prostu dostawałem co chciałem, naprawdę robiłem co chciałem i tak dalej, gdzie chciałem i tak dalej, naprawdę. Więc to też jest taka, jakby to powiedzieć, technika, która zazwyczaj będzie działała na zaburzone kobiety, bo normalna powie: okej, rozumiem, trzymaj się, miło było poznać, trzymaj się, bla, bla, bla i tak dalej. I ona leci, każdy leci w swoją stronę i masz spokój. O tyle u zaburzonej kobiety to nie jest takie proste, to nie jest takie proste, bardzo trudno jest zostawić zaburzoną kobietę, bo nawet jeśli powiesz to koniec, pojedziesz do domu, to ona może ciebie nachodzić, ona może ciebie stalkować, ona może ci przepraszać. Zawsze będzie pierwszy ten etap taki błagania, że tęskni za tobą, że nie może bez ciebie żyć, no nie. Mogą być sytuacje, w której dziewczyna będzie ci mówiła, że podetnie sobie żyły i tak dalej, i tak dalej, żebyś przyjechał, żebyś coś tam, żebyś jej otworzył drzwi, bo jak mieszkasz w bloku, to ona może w te drzwi walić, no nie, i tak dalej, sąsiedzi, po prostu i tak dalej, i tak dalej. Sytuacje mogą być różne. Niemniej jednak zostawić kobietę narcyz jest bardzo ciężko.
Bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Bo ona jest chora, ona jest zaburzona. Mówią, że to nie jest choroba, ale no nie ma tutaj słów opisujących inaczej. Ja uważam, że to jest po prostu choroba psychiczna. O, tak to nazwijmy, której no nie da się wyleczyć. Na aktualnym poziomie życia ludzi. Może gdzieś za 50 lat ktoś stworzy jakieś lekarstwo, czy gdzieś tam jakąś tam terapię, coś tam z mózgiem będzie po prostu wypalał jakieś tam, nie wiem, punkciki, które po prostu to tworzą i tak dalej. Ja myślę, że medycyna zdoła tego dokonać, że po prostu to jest, jakby to powiedzieć, zaburzenie umysłowe, więc ja myślę, że może jakaś aparatura powstanie, może jakieś wszczepy, rozumiesz, które spowodują, że to sito, które jest w głowie kobiety zaburzonej, nagle zostanie załatane, rozumiesz, że jej po prostu te emocje po prostu będą zaspokajane, bo to jest główny powód, rozumiesz, że ona nie może zaspokoić się. To tak jakbyś wlewał do szklanki wodę, a z niej ciągle wycieka, rozumiesz? I właśnie chodzi o to, żeby załatać, rozumiesz? Załatać tą szklankę. I ja osobiście uważam, że jest to możliwe. Uważam, że robiąc burzę mózgów jestem w stanie stwierdzić, że jest takie coś możliwe w niedalekiej przyszłości, żeby po prostu, jeśli problem został zdiagnozowany, już tak łatwo można rozpoznać osoby narcystyczne, to jesteśmy w stanie, jakby to powiedzieć, stworzyć lekarstwo. Może nie będzie to lekarstwo w stylu takim zero-jedynkowym, że bierzesz jakąś tam tabletkę, ale myślę, że to będzie bardziej wymagało specjalistycznego sprzętu, coś na zasadzie właśnie no, wypalania, ewentualnie łatania tych właśnie tej kory mózgowej, gdzieś tam jakichś tam neuronów czy coś tam, nie wiem co tam dokładnie siedzi, jakiś neokorteks <laughs> i tak dalej, czy coś tam, ale uważam osobiście, że właśnie tu chodzi o załatanie tego, no nie, i wtedy ta dziewczyna nagle będzie mogła wrócić do normalności. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy, jeśli mamy do czynienia z zaburzoną kobietą, nie jesteśmy w stanie jej wyleczyć. I najlepszą metodą jest zawsze to, żeby kobieta narcystyczna sama ciebie zostawiła.
I ona na pewno ciebie zostawi. Rozumiesz? Ona na pewno ciebie zostawi, jednak to trzeba robić sposobem. Na początek najlepiej powiedzieć, że się zbankrutowało, że przykładowo straciłeś pracę, pokazać jej, że już nie będzie pieniędzy. Bo zazwyczaj kobieta narcyz siedzi z mężczyzną, który ma bardzo duże zasoby. Rozumiesz? Ma bardzo duże zasoby i to ją utrzymuje. Dlatego ona gdzieś tam na boku sobie lata, zdradza, bo tak jak już powiedziałem, z każdą kobietą narcyz zdradę masz w pakiecie. Nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, ona cię zdradza. Ona cię zdradza, rozumiesz? Naprawdę. I robi to po prostu tak perfekcyjnie, w białych rękawiczkach, tego, że nawet, jakby to powiedzieć, najlepsza pani domu nie jest w stanie odkryć, jakby to powiedzieć, no fałszu, kurzu, mentalnego kurzu, tak to powiem. I widzisz, w momencie, gdy ty przestaniesz być dla niej atrakcyjny, rozumiesz? Właśnie tu o to chodzi, żebyś stracił tą atrakcyjność, żebyś po prostu stracił te pieniądze, bo często jest tak, że kobiety narcyz bardzo lecą na te pieniądze, więc jeśli przykładowo no, tracisz, mówisz, że wiesz co, muszę się przeprowadzić do matki, do babci, że moja sytuacja jest bardzo tego i tak dalej, i tak dalej, ewentualnie weź ty płać teraz i tak dalej. Właśnie spotykając się kiedyś z jedną kobietą narcystyczną, ja wiedziałem, że ona jest zaburzona i tak dalej, ja jej nie mogłem zostawić, rozumiesz? Ja jej nie mogłem zostawić, bo ona ciągle do mnie co jakiś czas się odzywała, dzwoniła i tak dalej. Naprawdę, ja tyle razy ją zostawiłem, chyba z 4 czy 5 razy, naprawdę, a ona ciągle po jakimś czasie się do mnie odzywa, dzwoni, śmieje się, że mówi mi, że co już mi przeszło, bla, bla, bla i tak dalej. Były sytuacje, w których ja zadzwoniłem, bo tak mnie po prostu zmanipulowała, wiecie, przed świętami zaproponowałem, czy jest sama, czy chciałaby spędzić święta razem, bla, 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 bla i tak dalej. Oczywiście ona się wydarła i tak dalej, jednak ostatecznie no, pojechałem po nią, bla, bla, bla i tak dalej. I nie mogłem się od niej uwolnić. Na początku podchodziłem do tego troszeczkę tak, nie wiedząc, o co chodzi, no nie? Bo ona zawsze jakby to wszystko wiedziała o jakichś tam innych dziewczynach i tak dalej, i tak dalej. Po prostu totalnie mnie stalkowała. Jednak wystarczyło z nią po prostu zamieszkać, rozumiesz? Wystarczyło z nią zamieszkać i nie płacić rachunków. Ona to wszystko płaciła. I w momencie, gdy ty jakby dość nic się nie dokładałeś i tak dalej, i tak dalej, to ona w pewnym momencie stwierdziła, że nie. Rozumiesz? I ona w pewnym sensie nabrała do ciebie takiej żółci, takiej po prostu, wiesz, o co chodzi. Znienawidziła cię i po prostu sama cię wywaliła i po prostu sama cię zablokowała, standardowa mechanika i tak dalej. I mam spokój. Rozumiesz? I mam spokój.
Naprawdę. Bo w momencie, gdy ja zrywam z kobietą w taki naturalny sposób, to one mnie prześladują. Naprawdę, ja w tym momencie mam dwie kobiety, które mnie prześladują teraz, rozumiesz? Z którymi skończyłem, a one no nie potrafią odpuścić. Praktycznie, no wiecie, jakieś wiadomości mi wysyła, że tęskni, że coś tam, że nie może beze mnie żyć, że bla, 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 nawet z innych numerów. Od jakichś koleżanek, nawet nie wiem skąd te numery w ogóle, skąd tyle ta dziewczyna ma numerów, rozumiesz? I wiadomości nawet jak, wiesz, blokuje czy coś, to i tak. Więc widzisz, no najprawdopodobniej będę musiał do takiej klientki wrócić tylko po to, żeby ona, jak wiesz o co chodzi. No innej opcji nie ma. Bo to się u tej kobiety robi obsesją, rozumiesz? Obsession. <laughs> No i takie są właśnie zaburzone kobiety. Jedna na 100 zaakceptuje to. Pomarudzi, pomarudzi i tak dalej i pójdzie do kogoś innego. Najgorzej będzie z tymi najmłodszymi dziewczynami, bo one, rozumiesz, są takie, że najbardziej będą, jakby to powiedzieć, no wojownicze tutaj i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę. Dlatego widzisz, zazwyczaj zaburzone kobiety nie akceptują, że je mógł ktoś zostawić, bo one są idealne. Rozumiesz? One mają ego w innej galaktyce. I nagle tutaj ktoś je zostawia? Jak to? No nie. I ona dlatego chce cię też odzyskać, tylko po to, żeby cię zostawić i tylko po to, żeby cię zostawić. Rozumiesz? <laughs> Żeby cię zostawić. Tylko po to, żeby cię zostawić. Dzięki temu będzie miała znowu ego w kosmosie, a ty będziesz miał spokój. No tak to działa. Naprawdę, no to są najgorsze typy kobiet. Ja wiem, że to fajnie wygląda, że za tobą dziewczyna lata, że dziewczyna się bije o ciebie z innymi dziewczynami, że ojejku, to jest takie, można powiedzieć, słodkie i tak dalej. Jednak no, pamiętaj, że nawet jak ona do ciebie wróci, to dalej będzie gadała, będzie flirtowała i najprawdopodobniej sypiała z innymi gośćmi potajemnie. No, rozumiesz? To może być jej były, to może być jej kumpel i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę.
A jeśli myślisz, że na przykład, że jak do niej wrócisz i będziesz mógł sobie też gdzieś tam na boku zdradzać czy coś, no to nie, to tak nie działa. Bo ona cię będzie kontrolowała. Ona będzie wiedziała wszystko i zobaczy cię z inną i to jeszcze bardziej ją nakręci. Rozumiesz? O, jaki łobuz i tak dalej. I będzie robiła awantury, będzie miała powody do tego, a jeszcze może tamta dziewczyna może mieć nieprzyjemności, bo ona będzie do niej wypisywała, będzie jej groziła, straszyła ją, więc tak naprawdę powodujesz, jakby to powiedzieć, no, zagrożenie dla innej dziewczyny. Rozumiesz? No naprawdę, ty musisz zrozumieć, że masz do czynienia z psychopatką. <laughs> Niektórzy, jakby to powiedzieć, no tak bagatelizują, że a to nie, a tam gdzieś tam tego, a to narcyzka, to tego. Nie, to jest zaburzona, chora kobieta, która tak naprawdę nie jest normalna. O to chodzi. Ona jedynie ładnie wygląda, bo to są zawsze atuty zaburzonych kobiet, że one nieziemsko wyglądają. To jest akurat prawda, no nie, że one to po prostu, no, inny level. Ale widzisz, głowa jest totalnie zepsuta. To tak jak masz jakieś tam pomidory z jakichś tam marketów. Z zewnątrz super, a w środku po prostu zepsuty, no nie? Ale ludzie kupują, dają się na to nabrać. Dlatego widzisz, no, musisz zrozumieć, że najlepiej, żeby to kobieta narcyz ciebie zostawiła, to ja zawsze mówię, że jeśli zostawia ciebie dziewczyna, nie zawsze to musi oznaczać, że z tobą jest coś nie tak. Powinieneś się cieszyć, rozumiesz? Wiesz, ile mnie kobiet narcystycznych gdzieś tam stalkowało, a ile do teraz mnie stalkuje i tak dalej, rozumiesz? Są takie, które zostawiłem i cały czas mnie prześladują, no nie? Co z tego, że je poblokowałem? One wszystko o mnie wiedzą. Nawet niektóre dotarły do tego kanału i to wiedzą, słuchają mnie codziennie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę. <laughs> Więc no mówię. Dlatego najlepszą metodą na zaburzoną kobietę jest po prostu to, żeby ona ciebie zostawiła.